Czy kot może mieć łupież? Cześć, ja mam na imię Ewelina i jestem konsultantką w firmie DOLFOS Pets. A jeżeli Ty masz w domu kota i na swoich ubraniach lub jego szczotce ostatnio zauważasz coś takiego, to zostań do końca, a dziś powiem Ci, jak wygrać z łupieżem Twojego mruczka. Zacznijmy od tego, że płatki łupieżu u kota to nie tylko problem estetyczny. To sygnał, że z jakiegoś powodu naskórek odnawia się nieprawidłowo i należy szukać przyczyny. Zimą może być to oczywiście suche, gorące powietrze, które narusza naturalną barierę skóry, ale często winna bywa także dieta uboga w kwasy omega-6 i 3. Więc jeśli teraz dostrzegasz ten problem, działaj dwutorowo. Zadbaj o odpowiedni poziom nawilżenia przestrzeni, w której mieszka kot, choćby przez regularne wietrzenie pomieszczeń. I wprowadź do jego żywienia Omega Biotin w formie smacznej pasty, która dostarczy budulca do regeneracji suchej skóry, a przy okazji zadba o piękny wygląd sierści Twojego mruczka. To tyle na dziś, a jeżeli masz jakieś dodatkowe pytania, napisz śmiało w komentarzu. Zespół DOLFOS Pets chętnie Ci doradzi.